Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, 10 czerwca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi do swoich uczniów, aby byli solą ziemi, aby byli światłem świata. I mówi, jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. To jest przestroga dla wszystkich chrześcijan, aby nie stracili swojej tożsamości, aby nie rozwodnili się, nie rozmyli się w tym świecie, żeby pozostali sobą, żeby mieli taki kręgosłup duchowy. Przypomina mi się taka sytuacja, kiedy byliśmy kiedyś z małym chórem Wielkich Serc na koloniach i spotkaliśmy takiego księdza, który mało przypominał księdza, który bardziej gdzieś tam, nie chcę go oceniać, ale w każdym razie jeden z wychowawców określił tego księdza w taki sposób, że jest za mało księdza w księdzu. Czyli po prostu nie widział w nim świadka, tylko widział człowieka, który bardziej chciał się przypodobać, wzorował się na tym świecie. Przynajmniej z zewnątrz tak wyglądało. Chrześcijanie mają nadawać smak temu światu, nie mogą się upodabniać do tego świata. Jeśli tak się stanie, stracą swoją tożsamość, stracą również szacunek. I czasem również z niektórymi kapłanami czy siostrami tak się zdarza, że kiedy przestają się modlić, przestają głosić Słowo Boże, a zajmują się sprawami niepotrzebnymi albo nawet grzesznymi, to tracą szacunek. I tak jak bardzo mocno dzisiejsza Ewangelia mówi, mogą być nawet podeptani przez ludzi z powodu braku szacunku. Niekiedy się zdarza, że chrześcijanie mogą być też solą w oku wobec tego świata. Mogą być takim wyrzutem sumienia. Pokazują, że można żyć inaczej, że tak naprawdę świat często wybierając to, co złe, sam sobie szkodzi. I chrześcijanie, pokazując inną drogę, często są taką solą w oku. Chrześcijanie mają być światłem świata. Świat często wybiera to, co mroczne, żeby zakryć to, co jest grzeszne. Natomiast chrześcijanie, kiedy wprowadzają światło Chrystusa, to często ujawniają to, co jest złe. To jest tak jak w tej bajce o pewnym królu, który przybierał różne ubrania i w końcu był nagi, ale nikt nie śmiał mu powiedzieć, że jest nagi. I dopiero dziecko w swojej prostocie powiedziało, król jest nagi. I często chrześcijanie też. Czasem poprzez to, że wprowadzają światło Chrystusa i dają taki promień nowego spojrzenia, czasem niestety, ale są wyrzutem dla tego świata, ale są bardzo potrzebni. Chrześcijanie mają świecić przykładem, czyli nie tak jak faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy pouczają innych w sposób teoretyczny, a sami palcem tego ruszyć nie chcą i sami tak nie żyją. Chrześcijanie mają żyć przede wszystkim według tej nauki i w ten sposób mają być światłem. Chrześcijanie mają pamiętać, że to nie oni są źródłem światła, że oni tylko wprowadzają światło, którym jest Pan Jezus. To jest tak jak z księżycem i ze słońcem. Księżyc nie ma swojego źródła światła.
To słońce wysyła promienie swoje, które odbijają się od księżyca i które sprawiają, że człowiek może się lepiej orientować również w mroku. Tak samo jest z chrześcijanami. Cokolwiek dobrego robimy, to w ten sposób ma być wychwalany Ojciec, który jest w niebie. Chrześcijanie nie mają gwiazdorzyć, czyli nie przypisywać sobie różnych zasług, ale ich dobre uczynki mają świadczyć o tym, jak wielki, wspaniały jest Bóg Ojciec. I chrześcijanie mają pamiętać, żeby nie ostygli w gorliwości, żeby nie stracili swojego smaku, że mają nadawać smak temu światu, a nie brać przykład z tego świata i po prostu się rozmydlać i tracić swoją tożsamość. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.